No witam bardzo serdecznie, Mateusz tutaj z tej strony. Przed wami Suicide Guy. Taka fajna gra. Ciekawostka, zanim zaczniemy serię. Telewizor ten, a raczej dźwięk z tego telewizora jest taki sam, jaki był w Hello Neighbor. Jest takie chsz, ai. O, słyszeliście? To jest ten sam dźwięk, co w Hello Neighbor był z TV. No i dobra, o co w tym chodzi? Zaraz się sami dowiecie. Jest ziomek i on ma sny. Tyle wam mogę powiedzieć. Tyle wam mogę powiedzieć. A, kupiłem sobie picie, ale nie wiem, czy to zdążę odpalić. O nie! Niestety chciałem odpalić tę grę wcześniej, przed nagrywaniem i zobaczyć co i jak, o co w tym wszystkim chodzi. I nie udało mi się wyczyścić tych save'ów, mimo odinstalowania gry. I zaczynamy od takiego, powiedzmy, po tutorialu jesteśmy, więc nic z fabuły nie tracimy. I dobra, mamy sen. Śni nam się, że nasze piwo spada na ziemię. Musimy jak najszybciej się obudzić, żeby po prostu zapobiec katastrofie. Dobra, mamy burgerka. O, zjadłem burgerka, ale nie o to w tym chodzi. Spaghetti, oliwa z oliwek, woda, czosnek, rozmaryn, parówka. Co tam się dzieje? Sól i sos pomidorowy. No nie, nie możemy pozwolić na to. Nie możemy na to pozwolić. Okej. Pociąg. Kliknęliśmy na pociąg. Co się stało? Wow, nagle jesteśmy w pociągu. Ta gra jest zajebista. Jest dużo minigierek, w których po prostu musimy się chyba obudzić. Tak mi się wydaje. Dobra, mamy tutaj radyjko. Wyłączamy, włączamy. Możemy podnosić rzeczy, tylko nie wiem, czy wszystkie. Chyba tylko te, z którymi możemy wejść w interakcję. Dobra, wyłączę to. Idźmy tam cały czas do przodu. Strasznie głośny ten pociąg. Straszliwie głośny. To activate object. No, czyli mimo wszystko, że przeszliśmy ten tutorial, gra wciąż nas uczy. Dobra, coś tam się stało. O, mamy windę! Dobra, skoro musimy się obudzić, musimy chyba zeskoczyć. Jedzie kolejny! To nas obudzi na 100%. He! Czyżby miał rację? Czy o to w tym chodziło? Jeżeli śni nam się... Chyba nie. A to co to? To nas nie obudziło, czyli mamy tutaj obiekty, z którymi możemy wejść w interakcję, żeby się obudzić. No ale nie wiem, jakby mnie pociąg walnął we śnie, to chyba bym się obudził. No i dobra. Kucnąć możemy, ale czy przejdziemy? Nie, jesteśmy za grubi. Dobrze, gruby koleżko. To grab items, press E. Okej. Mamy go, mamy. I co tutaj jest napisane? To jump, press A. No ale ja nie mam akurat tego. On Xbox. A dobra, nie, no to nas nie interesuje. A dobra, czyli przesuńmy to tutaj, żebyśmy mogli sobie po tym wejść. Okej, super. No grubciu, dawaj. Opa! Świetny skok. Świetny skok, Mireczku. To jest Mireczek, tak w ogóle go nazwiemy.
Wyłączmy radyjko, bo tak. To activate picked up items, press left click. No i dobra, i teraz aktywujemy. Proszę bardzo, ciekawa mechanika. Jak w Hello Neighbor. Zamknij tam mordę! No i okej. To crouch, press control. No naturalnie, naturliś. To throw items. No dobra, weźmy to i w co możemy rzucić? Może w to. Patrzcie, bo tutaj jest wajcha, którą musimy... Pyk. Wiem, musimy się obudzić z tego, więc pójdziemy tam, staniemy tutaj i rzucimy. A, musimy przytrzymać. I pyk! Elo! Udało się, to chyba o to w tym chodziło. Może musimy przejść przez wszystkie te mini levele, żeby nam wyszło. Zobaczcie, to jest... Już się nie świeci, to też. I został nam statek kosmitów, ale nie, tego jest sporo tutaj. A nie, chyba tylko to jest... Chyba tylko to. Ten statek kosmiczny. Numer 3. Zaczynamy w takim razie. Nie możemy pozwolić, żeby nasze piwo upadło na ziemię. Wow, porwali nas kosmici. Dobra, przesuwam wajchę. Nic się nie stało. Radyjko wyłączę, guziczek. Co robi guziczek? Nic nie robi. A jak tę wajchę znów przesunę? Też nie robi. A to chyba się otworzyła ta śluza. Nie, no coś się otworzyło, ale nie wiem co. Well. Aha, dobra, mamy ziomeczka. Wow, znaleźliśmy jakiegoś easter egga chyba, jakiegoś grubaska śmiesznego. Podobny do tego, co się znajdowało na przykład w tej strasznej grze, w tym horrorze. Nie pamiętam, jak się nazywało. Nie pamiętam. Jeżeli pamiętacie tę gierkę, możecie napisać w komentarzu. Ale pewnie wiecie, o co chodzi. Z takim potworem strasznym, co PewDiePie w to dużo grał. Dobra, hopsasa i hopsasa. Dobra, wow, jakiś generator mocy. Nacisnę. Generator się odpalił. Wow, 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 wow. Coś generator buczy tutaj i harczy bardzo głośno. Chyba będziemy potrzebowali tego, coś z tym zrobić. Aha, dobra, musieliśmy to włączyć. Teraz będziemy musieli wyjść stąd w jakiś sposób, ale czyżbyśmy potrzebowali też tego? Mam pomysł, mam pomysł. Zobaczcie, bierzemy jeden ten cacuszkowiec. Ciągniemy go. Wow, no to niezłe. Bierzemy drugi. Mam wrażenie, że to się uda. Przenosimy. Wow, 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 wow. Przenosimy na ten cacuszkowiec. Oj, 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 oj. No i mamy dwa cacuszkowce. Nie wchodź na to. Weź ten na dole. No i zajebioza, udało się. Jestem mądry. Nie!
Dobra, nic się nie stało. Jakbym na to wszedł? Okej. Trzyma się. Spadło! Dobra, teraz powinno się udać. Super. Dopchnijmy to do końca. Weźmy ten trzeci. Ustawmy go tutaj. I pyk. Wchodzimy na jeden. No wchodź na niego. No. Mireczek, co ty jesteś jakiś dziwny dzisiaj? Na to i na to. Zajebioza. This is how we do. Wiedziałem, że jestem inteligentny i mi się uda. Spoko, spoko. Przechodzimy teraz do tego levelu. Znaczy tam były jedne drzwi na pewno. Były jedne drzwi, ale zapewne nie da się ich otworzyć. No zamknięte. Ale pójdźmy za tym kablem, bo on dokądś prowadzi. O, teraz już się świeci na czerwono. Pyk! Wow! Prędkość nadświetlna! Co to oznacza? Pójdę tutaj. Nie, to nadal jest pozamykane. Coś nam to musiało dać. Może teraz tą wajchę przesunę. Okej, dobra, ogarnąłem. Tutaj mamy słońce i musimy się w jego kierunku przekręcić, że tak powiem. Dobra, więc najpierw może tak do góry sobie naciśniemy. Nie no, nie, chyba nie aż tak. Dobra, gdzie jest słoneczko? Słoneczko, pokaż nam się gdzieś tutaj na horyzoncie. Słoneczko. Dobra, i za trzy... Dobra, czekajcie, pyk. Do góry i szybko skręcamy! Okej. Teraz, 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 teraz! Po prędkość nadświetlna i czy uda nam się? Czy trafimy prosto w pana słoneczko? Chyba trafimy, musimy trafić. A! Gorąco, gorąco, zaraz się obudzimy. Wstawaj, pijaku, i łap to piwo. Collect one suicide guy statuę, przepraszam, statuę. No i dobra, udało się to, udało się to. Udało się... Czy coś tu jeszcze mamy, moi drodzy? Może tutaj? Nie, nie da się otworzyć. Chyba że z buta w to wjadę. Nie! Nadal się nie obudziliśmy. Coś jest nie tak. Czekajcie, podejdę do stolika numer 4. To był 3. Czyli w takim razie... Wpierdzielę go. To się wszystko udało. Ale gdzie jest stolik numer 4? 3. 2, 1, 5. Nie ma... A. <laughs> Nie było tego, tego nie było. Dobra, kliknijmy sobie w tego złotego grzybka. Zobaczymy. Jezu, jeszcze głośniej. Wyłącz się.
Wow. Musimy podejść do tego grzybola. No ale dobra, najpierw musimy ogarnąć, w jaki magiczny sposób można to zrobić. Troszkę kamerka mi się przekrzywiła przez ten czas. Ale nie, tego nie można ciągnąć. Zobaczymy, co jest tutaj. Jakaś skrzynia ze skarbem. Let's check this out. Przenieśmy ją tutaj. Nie, nie da się jej przenieść tutaj. Ciekawe, ale jeżeli byśmy przenieśli ją na ten czerwony przycisk, który wydaje się chętny do współpracy, to zaraz będziemy mieć odpowiedź. Proszę bardzo. Magiczna skrzynia przeniesiona. The game crashed? The crash report folder named next... A pierdziele,
Coś takiego. Dziękuję bardzo za uwagę. W takim razie buziaczki dla was. Pa, pa!